Chodź, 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 chodź.
Tak, zrobimy, zrobimy.
Kto nam robi?
Ale jest tyle Słuchajcie, ale jest tyle kobiet, że każda może go całować w inne miejsce.
Daj mi tą
Całujemy solenizanta.
Czekajcie.
A kto nam zdjęcie? Ale czekajcie, zdjęcie.
Dorka na misia to w brodę. Marzenka, chodź. Dawaj, dawaj, chodź. Chodź, Marzenka, chodź.
Marzena.
Ty możesz w usta.
Ty musisz tu być, chodź.
Ty możesz w usta.
Nie wiem, czy chcę.
Świnio kudłata.
Ona wieczorkiem pocałuje.
Dawaj.
A jak ktoś robi zdjęcie?
Ale robi zdjęcie czy co? Nie.
Poczekaj, bo to widziałem.
Foto.
No jest foto, jest.
Dobra.
Robię.
Anka, całuj go.
Macie 5000 zdjęć.
Żeby nie było.
Super!
Ja gotowa. Nie? O, Anka pierwsza poszła.
Fagasa twojego na nie pocałuję.
To twój fagas, hello!
Tak, to już jest przyklejone, zapomniałam.
Tak?